Dzień dobry, dzień dobry kochani. Widzimy się po długiej przerwie. Ostatni filmik był z Tobermory chyba na początku marca. My właśnie wybieramy się do Toronto na polską paradę albo polski festiwal, nie wiem dokładnie, jak to się nazywa, z okazji Konstytucji 3 maja, także zapraszam Was do oglądania. I stoimy tak, jedziemy po parę metrów i stoimy, i stoimy, i stoimy. Przejechaliśmy w 20 minut kilometr. I mamy tak, 7,4 kilometra do celu i, o nie wiem czy widać, o, i 40 minut, także może dojedziemy, zanim się skończy. A tu o, straż pożarna jedzie. Spójrzcie, jaki piękny rysunek. Wow. Ojej, ale ktoś ma talent. Przepięknie to wygląda. CN Tower. Czy jesteśmy w centrum Toronto. Jechaliśmy jakieś 15 kilometrów, 2 godziny. Ale dojechaliśmy, to najważniejsze. I teraz zaparkowaliśmy i stwierdziliśmy, że przejdziemy się kawałek, bo dłużej byśmy chyba jechali samochodem niż szli. Zresztą nawet nie wiemy, gdzie tam jest blisko parking, więc kolejny czas byśmy tracili na to, żeby znaleźć jakiś parking. A tak to zaparkowaliśmy tam, gdzie zawsze. I teraz sobie idziemy. Dobra, moi drodzy, jesteśmy na miejscu. Jak słychać poloneza w tle. Ja jestem z Alankiem i szukamy jakiegoś jedzonka polskiego. Dobrego, nie? Bo jest godzina 14, ja jeszcze dzisiaj nic nie jadłam. Także Kamil gdzieś się zaginął <laughs> z chłopakami młodszymi. Także my idziemy szukać, nie, synu? <laughs>
Szymon jest.
Nie Szymon, tylko Simon, bo jak mówią Szymon, to mi się kojarzy z tamtym.
Tak, tak.
Ja już, tak, tylko że wiesz, to z angielskiego, tak? A ja już się przyzwyczaiłem, że Simon, bo jak powiedział Szymon, to myślę o tamtym.
Dobra, zamówiliśmy sobie polskie jedzonko. Ja wzięłam trochę pół porcji bigosu i pół porcji pierogów. Natanek naleśniczka z serem. Kamil kotleta mielonego i co ty tam jeszcze wziąłeś? Surówkę, tak? Antoś pączka tylko, a Alanek cały talerz pierogów. Także jemy.